Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale wideo przyjrzymy się uśmiechowi Wersow, czyli Weroniki Sowy, i przeanalizujemy, co zrobiła ze swoim uśmiechem, o czym szeroko komentowała na swoich social mediach. Pani Weronika Sowa opowiadała na swoich social mediach, iż ścierała swoje zęby, powodując, przyczyną tego był bruksizm, który spowodował jej wytarcie zębów, skrócenie długości zębów, tym samym gorszą estetykę, która dla influencerów, dla osób, które są w mediach, które się pokazują na co dzień, jest to bardzo ważne. Ważne jest pod tym względem, żeby się szeroko można było uśmiechnąć, pokazać swój uśmiech, zyskać pewność siebie. Tym samym Wersow poszła do dentysty i w pierwszym etapie mm, miała taką szynę relaksującą, przez co ustąpiły jej dolegliwości bólowe, bóle głowy yy, i mogła przystąpić do, do leczenia i metamorfozy swojego uśmiechu, ponieważ pani Weronika Sowa zmieniła swój uśmiech. Bazując na informacjach w internecie, które sama Wersow udostępnia i opowiada, w pierwszym etapie po już wykonaniu tej szyny, w której mogła spać, relaksacyjnej w nocy, wykonano pierwsze, pierwsze licówki, w których mogła się pani Weronika uśmiechać i przyzwyczajać do nowego uśmiechu, co zresztą komentowała w swoich social mediach i opowiadała o tym, że się przyzwyczaja do nowych, do nowych zębów, do nowego koloru, kształtu, do wymowy tych zębów, ponieważ zawsze zmiana kształtu, zmiana wyglądu zębów, gdzie miała wcześniej skróconą długość zębów, trzeba się do tego przyzwyczaić. I niestety wylał się wtedy hejt jej obserwatorów, czy też innych, innych osób, jeżeli chodzi o kształt i wygląd jej nowych zębów, co jest całkowicie, proszę Państwa, nieuczciwe i niefajne, ponieważ każdy z Was, każdy z naszych pacjentów ma prawo do wyboru swojego kształtu i koloru zębów. Jeżeli chodzi o kolor zębów, zawsze nasi pacjenci wybierają. Jeżeli chodzi o kształt zębów, dopasowywujemy na podstawie projektu cyfrowego uśmiechu, na podstawie wykonanych wcześniejszych przymiarek. Rozmawiamy z pacjentem i dopasowywujemy jak najlepszy kształt, jaki pacjent oczekuje i jaki kształt pacjentowi możemy zaproponować, dzięki czemu pacjent jest w pełni świadomy i ma wybór tego, co chce mieć. I pamiętajcie, drodzy Państwo, że to jest wybór pacjentów kształtu i koloru zębów. Jeżeli oni mają takie życzenie i chcą mieć jasne zęby, chcą mieć większe zęby, to jest tylko i wyłącznie wybór pacjentów, stąd też jakiś hejt i, i niefajne komentarze, które się wtedy posypały, były, były w moim przekonaniu nieuczciwe i niezasadne. Tym bardziej, że bardzo często do nowych zębów trzeba się przyzwyczaić i do uśmiechu, i do ich pokazywania.
Co też oczywiście nastąpiło. W naszym przekonaniu, analizując kształt i wygląd zębów Weroniki Sowy, czyli Wersow, nastąpiła korekta kształtu tych licówek, czyli te licówki zostały delikatnie zmniejszone. Naszym przypuszczeniem jest to, iż nie mogła się pani Weronika przyzwyczaić do kształtu nowych licówek, nowych zębów. Były pewnie one troszeczkę zbyt duże, co mogło się związać z dyskomfortem i mówieniem. I tym samym kształt tych licówek został skorygowany, co też często ma miejsce. I też pamiętajmy o tym, że pacjent musi mieć czas, żeby się do tego zaadoptować. My też, aby uniknąć w naszej klinice, aby uniknąć takich sytuacji, gdzie pacjent musi się zaadoptować już na gotowej pracy, wykonujemy prace tymczasowe, wykonujemy licówki czy korony adaptacyjne, w których pacjent będzie mógł wcześniej pofunkcjonować właśnie celem przyzwyczajenia się do kształtu, do koloru, do wymowy przede wszystkim, dzięki czemu unikamy wymiany samych licówek, ale jest to łatwiejsze i bardziej korzystne dla pacjenta. Jeśli chodzi o panią Weronikę, w naszym przekonaniu ma wykonane bardzo ładne, piękne licówki w ładnym kształcie. Oczywiście wymagało to drobnych korekt i przyzwyczajenia się pacjentki, natomiast bardzo, bardzo ładne zęby, bardzo ładny kształt. Myślę, że pani Weronika, biorąc pod uwagę, jak się szeroko uśmiecha, no to jest zadowolona z tych nowych zębów. Co to są licówki? Opowiadamy w innym materiale, naszym wideo na naszym kanale. Natomiast tak przypominając, są to bardzo drobne nakładki, które są przyklejane do powierzchni zębów. Ja to często porównuję do takich cienkich tipsów, które są zakładane na paznokcie. Również można podobno, oczywiście z porcelany, wykonuje się te licówki, przykleić na powierzchnię zębów własnych. Jeżeli chodzi o grubość licówek, szanowni Państwo, one mogą mieć między zero przecinek dwa do jednego milimetra grubości, więc wyobraźcie sobie, że to są tak cieniutkie, małe nakładki umieszczone na nasze zęby, dzięki czemu zmieniamy kształt, wygląd, kolor zębów. Więcej o licówkach w innym materiale wideo. Słuchajcie, drodzy Państwo, każdy z Was pewnie marzy o pięknym, fajnym uśmiechu i każdy z Was ma prawo do takiego uśmiechu, o jakim marzy. Pamiętajcie o tym, że bardzo często influencerzy, aktorzy mają wykonane czy to licówki, czy to nowe korony pełnoceramiczne, po to, żeby właśnie mieć ładny uśmiech, żeby być pewnym siebie. Słuchajcie, oni codziennie przed kamerami występują i Oczekują, żeby mieć piękny uśmiech. To też dla mnie krytyka i, i, i jakiś hejt, który spływa często na tych ludzi, jest niezrozumiały, ponieważ to oni wybierają, to oni w tych zębach chodzą. Komuś się mogą podobać albo nie. Ważne, że e, pani Weronice podobają się jej zęby, nowy uśmiech. Tak jak opowiadałem Wam, delikatnie go skorygowała sobie kształtem, ale to jest to, czego ona oczekiwała. I też pamiętajcie, drodzy Państwo, że jeżeli wykonujemy zęby naszym pacjentom, to też słuchamy tego, czego oni oczekują, dostosowywujemy to do ich wymagań, ich oczekiwań i oczywiście możliwości, które można wykonać u tych pacjentów, tak żeby pacjent był oczywiście zawsze zadowolony i mógł się swoimi zębami szczerze i szeroko uśmiechać, tym samym zyskując pewność siebie. Drodzy słuchacze, jeżeli chcecie usłyszeć o innych aktorach lub też o innych influencerach, co zrobili ze swoimi zębami, to napiszcie w komentarzu, chętnie przeanalizujemy zdjęcia przed, zdjęcia po. Pamiętajcie, bardzo wielu aktorów ma zrobione korony licówki. Może jesteście zainteresowani, możemy to spróbować przeanalizować kolejnych influencerów bądź też aktorów. Jeżeli Wam się ten film spodobał, bardzo proszę o łapki w górę, lajkowanie. Napiszcie też w komentarzach, o kim chcielibyście coś więcej usłyszeć albo jakie tematy, które chcielibyście, żebyśmy wspomnieli. Jeżeli Wam się ten materiał spodobał lub inne materiały, zapraszam i zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo.